Witam Państwa serdecznie z naszej pierwszej konferencji poświęconej podstawom zasilania budynków nieprzemysłowych i budynków użyteczności publicznej w energię elektryczną. Chciałbym powitać w naszym gronie prezesa Oddziału Warszawskiego Stowarzyszenia Polskich Energetyków, pana Witolda Zdunka, wieloletniego wykładowcy Politechniki Warszawskiej, i proszę o parę słów.
Bardzo się cieszymy, że wydawnictwo Medium, przynajmniej Elektroinfo głównie, rozpoczęło tą, tą właściwie kontynuując naszą wieloletnią współpracę w zakresie warsztatów technicznych, konferencję. Myślę, że tych konferencji powinno się odbyć na pewno kilkanaście, bo tematyka jest tak obszerna, a oprócz tego jest tak potrzebna, że no, nie wyobrażam sobie, żeby pan redaktor naczelny Julian Wiatr tego nie podjął i nie robił dalej. Mamy w najbliższym czasie dojść do tego naszego poziomu trzy razy dwadzieścia, więc dwadzieścia procent musimy uzyskać z oszczędności. To też między innymi nasz priorytet, że tym społeczeństwo od najmłodszych lat, to znaczy przedszkole, zaczynamy również szkoły, szkoły średnie, no i oczywiście szkoły wyższe. Tam musimy prowadzić edukację i taką między innymi pierwszą tą stopniem edukacji jest ta nasza dzisiejsza konferencja. Ja myślę, że no, widać zresztą już z uczestnictwa, że jednak sporo jest tych ludzi znanych, mniej znanych, że będzie sukcesem, panie Julianie. No ja dziękuję, że coś takiego Elektroinfo zainicjowało i zrobiło.